Aby odnieść sukces, niezależnie od tego, czy chodzi o naukę, pracę czy rozwój osobisty, kluczowe znaczenie ma motywacja. Niestety, utrzymanie długotrwałego zaangażowania bywa trudne. Na szczęście psychologia dostarcza sprawdzonych metod, które pomagają podtrzymać motywację i nie tracić zapału, nawet w obliczu wyzwań. W dalszej części omówimy pięć skutecznych trików psychologicznych, które pozwolą Ci lepiej zarządzać swoją motywacją i efektywnie dążyć do wyznaczonych celów. Wyobrażaj sobie sukces. Wizualizacja to skuteczna technika, którą stosują osoby odnoszące sukcesy, od sportowców po liderów biznesu. Wyobrażając sobie osiągnięcie celu w najdrobniejszych szczegółach, nie tylko wzmacniasz swoją motywację, ale także mentalnie przygotowujesz się na możliwe przeszkody. Twój mózg nie odróżnia rzeczywistych doświadczeń od tych intensywnie wyobrażonych. Jeśli regularnie tworzysz w swojej głowie obraz sukcesu, zaczynasz działać tak, jakbyś już go osiągnął. To buduje pewność siebie i dodaje energii do działania. Jak to zastosować? Każdego dnia poświęć chwilę na wyobrażenie sobie swojego sukcesu. Poczuj radość, satysfakcję i korzyści, które się z nim wiążą. Przedstaw sobie cały proces krok po kroku, od pierwszych działań po osiągnięcie celu. Twój mózg potraktuje to jako rzeczywiste doświadczenie, co ułatwi ci podjęcie działań w rzeczywistości. Świętuj małe sukcesy. Aby utrzymać motywację, warto celebrować nawet najmniejsze osiągnięcia. Skupianie się wyłącznie na wielkim końcowym celu sprawia, że łatwo stracić entuzjazm. Każdy mały krok ma znaczenie i przybliża cię do sukcesu. Za każdym razem, gdy świętujesz swój postęp, twój mózg uwalnia dopaminę, substancję chemiczną, która wzmacnia poczucie satysfakcji i zachęca do dalszego działania. Regularne nagradzanie się tworzy pozytywną pętlę motywacyjną, która ułatwia wytrwałość. Jak to wdrożyć? Rozbij swoje ambitne cele na mniejsze etapy i świętuj każde osiągnięcie. To pozwoli ci cieszyć się postępem i utrzymać energię do dalszej pracy. Nagradzaj się w sposób, który sprawia ci radość. Może to być drobna przyjemność, przerwa na relaks lub podzielenie się sukcesem z innymi. Stwórz przestrzeń, która wspiera twoją motywację. Twoje otoczenie ma większy wpływ na motywację, niż mogłoby się wydawać. Nieuporządkowana przestrzeń może przytłaczać i odbierać energię, natomiast estetyczne, uporządkowane miejsce sprzyja skupieniu i wzmacnia chęć do działania. Nasze otoczenie kształtuje nasze emocje i zachowania. Czysta, inspirująca przestrzeń zwiększa poziom energii i pobudza do działania, pomagając w utrzymaniu motywacji na wysokim poziomie. Jak to wdrożyć?
Spróbuj przekształcić swoją przestrzeń pracy lub nauki tak, aby sprzyjała koncentracji. Usuń niepotrzebne przedmioty, dodaj inspirujące elementy. Wprowadzaj zmiany w otoczeniu lub codziennej rutynie, by uniknąć nudy i pobudzić kreatywność. Otaczaj się pozytywnymi bodźcami, inspirującymi cytatami, obrazami czy przedmiotami, które przypominają Ci o Twoich celach i sukcesach, które na Ciebie czekają. Wykorzystaj efekt Zeigarnik. Nasz umysł ma tendencję do pamiętania niedokończonych rzeczy lepiej niż tych, które już zakończyliśmy. To właśnie efekt Zeigarnik, mechanizm, który można wykorzystać do zwiększenia motywacji i przezwyciężenia prokrastynacji. Kiedy zaczynasz jakieś zadanie, ale go nie kończysz, twój mózg nie daje ci spokoju, dopóki tego nie dokończysz. Możesz wykorzystać tę naturalną skłonność, by skuteczniej realizować swoje cele. Jak to zastosować w praktyce? Zrób pierwszy krok, nawet jeśli będzie to tylko kilka minut pracy. Twój umysł zacznie podświadomie domagać się dokończenia. Jeśli zwlekasz, wymuś na sobie mały start. Rozpoczęcie zadania sprawi, że efekt Zeigarnik zacznie działać i będziesz bardziej zmotywowany, by doprowadzić sprawę do końca. Strategia Seinfelda. Chcesz trzymać się swoich postanowień i budować nawyki? Wypróbuj strategię Seinfelda, która pomaga w utrzymaniu motywacji i systematyczności. Jej pomysłodawcą jest słynny komik Jerry Seinfeld, który podzielił się tą metodą jako sposobem na codzienne pisanie. Klucz tkwi w prostym nawyku. Powieś duży kalendarz w widocznym miejscu. Za każdym razem, gdy wykonasz zaplanowane zadanie, zaznacz dzień czerwonym X. Nie przerywaj łańcucha. Im dłużej trwa, tym trudniej będzie ci go przerwać. Oddziałuje to na naszą psychologię na dwa sposoby. Czujesz satysfakcję z zaznaczenia kolejnego dnia. To pozytywne wzmocnienie. Nie chcesz stracić serii, co dodatkowo cię motywuje. To negatywne wzmocnienie. Widoczny kalendarz to także przypomnienie, które wzmacnia twoją pamięć i mobilizuje do działania. Jeśli chcesz wytrwać w nawyku, zacznij budować swój łańcuch i nie pozwól mu się przerwać. Motywacja to kluczowy czynnik, który pozwala nam działać i osiągać zamierzone cele. Jednak nie zawsze utrzymuje się na wysokim poziomie, a jej brak może prowadzić do zniechęcenia. Aby skutecznie ją wzmacniać, warto stosować sprawdzone techniki psychologiczne, takie jak rozbijanie dużych celów na mniejsze kroki, czy docenianie nawet drobnych osiągnięć.
Motywacja to nie jednorazowy impuls, lecz proces, który wymaga regularnego wzmacniania. Wprowadzając tę strategię do swojego życia, nie tylko zwiększysz efektywność, ale także sprawisz, że droga do celu stanie się przyjemniejsza i bardziej satysfakcjonująca. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!